Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na czytanie, co ważnego wydarzy się jeszcze w tym tygodniu. I wybór pierwszy, wybór drugi i wybór trzeci. I zaczynamy czytanie od wyboru pierwszego. Oczywiście przypominam, są to czytania ogólne. I wybór pierwszy, czwórka buław. Co ważnego wydarzy się jeszcze w tym tygodniu, czego możesz się spodziewać? No, oczekuj pozytywnego zakończenia jakichś dotychczasowych wysiłków. To, co wcześniej próbowałeś, próbowałaś zrealizować, ma możliwość właśnie przynieść oczekiwane przez Ciebie efekty. I pamiętaj, że będą to też fundamenty na przyszłość. Czwórka buław przynosi Ci rozwój, możliwość dobrobytu. Musisz pamiętać, że w energii tej karty monotonia to jest przeszłość. Wizje, które miałaś, miałeś do tej pory, zostaną przeniesione do realnego świata. Czyli pojawi się taka nadzieja na przyszłość, ale warunkiem jest oczywiście Twoje działanie, Twoja aktywność. Sprawy, realizacja spraw, na które czekasz, przyspieszą i możesz naprawdę w krótkim czasie, dosłownie kilku dni, spodziewać się efektów. Jeżeli chodzi o życie emocjonalne, to tutaj karta zapowiada silne więzi i również spotkania takie pełne emocji. Możesz spodziewać się gości, możesz chętnie przyjmować zaproszenia na różnego typu uroczystości. Generalnie można to podsumować jako czas plonów, sukcesów i emocjonalnych, uczuciowych, ale też zawodowych. Wszystkie spotkania będą pełne emocji, rezultaty może nawet lepsze od tych, które oczekujesz. I z takich spraw konkretnych, jeżeli przed Tobą jest egzamin, kupno jakiegoś domu czy mieszkania, to na pewno pojawi się bardzo atrakcyjna oferta, z której będziesz mogła skorzystać. No i oczywiście też pozytywne zdanie egzaminu. No i wybór drugi, karta cesarzowej zapowiada w najbliższych dniach twórcze dążenia. Pojawią się narodziny jakiegoś pomysłu. Na pewno możesz spodziewać się żyzności, takiej obfitości, no i zadowolenia z wszystkich działań, z wszystkiego, co Cię otacza, radości z kontaktów z innymi, możliwości opiekowania się nimi, przebywania z nimi. W związkach spodziewajcie się zgody i odrodzenia uczuć. Satysfakcja również będzie tutaj w pracy i oczekiwane profity w postaci być może awansu, jakiejś podwyżki czy innej dosyć może intratnej czy ciekawej, atrakcyjnej propozycji. Przygotujcie się, przepraszam, również na związane z tym takie krótkie wyjazdy, tak? Cesarzowa może również oznaczać konieczność wyjazdów, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. To, co teraz rozpoczniesz, ma duże szanse na powodzenie. No i oczywiście pamiętaj o tym znaczeniu cesarzowej, wokół której skupia się całe życie, więc jeżeli jesteś taką cesarzową, będziesz gromadzić wokół siebie wszystkich, wszystko i nadawać kierunek, pomagać i wspierać. I oczywiście dla mężczyzn możliwość spotkania właśnie takiej idealnej kobiety, właśnie cesarzowej. I wybór trzeci, dziesiątka pucharów, mówi o trwałych więziach z ludźmi i tego się spodziewajcie w najbliższym czasie. Nastąpi być może harmonia w partnerstwie, jakieś szczęśliwe wydarzenia związane właśnie z rodziną. Pamiętajcie tylko, żeby nie idealizować swojego domu, swojej rodziny, relacji, bo czasem przychodzą do nas te chwile gorsze. Jednak tutaj jest czas pozytywny, czas dobry. Pojawia się też dużo zaufania takiego wzajemnego do siebie. Zrozumiecie, że możecie sobie ufać, jesteście przy sobie bezpieczni. I sytuacje emocjonalne będą tutaj bardzo ważne i istotne w tym czasie, w tych dniach. Może się pojawić chęć założenia rodziny, być może narodziny jakiegoś dziecka, zakochanie się i w tym wszystkim będziecie się czuć bardzo bezpieczni, bezpieczni emocjonalnie. Możecie również oczekiwać pomocy ze strony innych. No i kochani, dobry również okres zawodowy, obiecujące perspektywy w pracy. Dla tych, którzy jej jeszcze nie mają, pojawi się też możliwość zatrudnienia. To tyle, jeżeli chodzi o czytanie na dzisiaj. Życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia.